Z różnych epok święci, czy jak weźmiemy starożytnych autorów, filozofów, zawsze na młodzież narzekali, zepsute obyczaje. Także warto by było przyjąć, że w każdym pokoleniu, w każdym czasie obyczaje młodych ludzi zasadniczo są zepsute. Jak się kto uchroni, to Bogu dzięki. Rzecz jest, że to niekoniecznie tak musi być, że młodzież w młodości się zachował, to utrzyma to w starości. Czasami może być, że w młodości jakoś się kiełznał, a w starości odbiło. Odbiło, sobie odbija, odbija. Patrz, jak w starości są tacy, co tam żółte okulary se założy, albo włosy zapuści, kitkę i tak dalej. Czy to jest pozostałość młodości, czy sobie właśnie odbija. Takie Jurki Owsiaki, czy inne, jak to tam jest. Raczej u takich to jest pokolenie beatlesowskie, no ale różnie może być. Różnie może być. Czasami jak zobaczymy, jak jakaś dziewczyna z zakonu wystąpiła, to ewidentnie widać, że sobie odbija. Sobie odbija. Teraz to już nawet pieniądze na tym robią, że sobie odbijają, że jak tam była zakonnicą, to była zakonnicą, jak wychodzi, to teraz się staje sławna. Wyszłam z zakonu i tam przez miesiąc, pół roku czy rok na internecie stwarza jakieś takie jakby powiedzieć, takie imperium w takiej malutkiej skali, tam słuchają, jak to tam. Była zakonnicą, a już nie jest.